Kanary 10. O Boże, znowu Turek. Tragedia. Co tych turasów tyle. Kiejze A, bo jest tego. To zostało... A Kiejze do, do I póki dobrze. Tutaj jest obrona świetnie. No wtedy to mi weszli tutaj chłopaki. Uuu, 915, to ja nie zauważyłem, że to jest 60% wygranych. te jedynka No proszę o one to pass, trzeba się wy, wy, wy tego wystrzegać sprintu 12 Dobra, sprintu trzeba się wystrzegać. I tyle, a tak to wszystko w porządku. Niesamowite, kuli Ko poszło po nogach. Dlaczego on podał do. Co ty gadasz? Dwa razy się odbił od niego. No, i teraz będzie grał na czas. No. Już to widzę, że będzie grał na czas. Yes. Najgorsze, że Aj. wiem, co chciał zrobić. Consolation at this stage is that they've got a lot of time on their side. They try to find a positive for any eventuality, and while an early concession is unwanted, they can recover this. Now it's Rodrigo. And here's Levin <laughs> Ale mnie szczytuje tutaj świetnie, Boże, co tu się dzieje znowu? Tony Cross, no nie, no nie, niesamowite. Hmm. Ta bramka stracona to, to jest jakaś porażka totalna. No, ale ciśnie mnie ciśnie. Tutaj nie mogę powiedzieć, że nie bo mnie ciśnie. No oez... o Boże. No tak, Jezu i Rodrigo zamulona Pała. Nie, Dudu, dlaczego żeś to zrobił? No, Ten kompany robi mu robotę. Kant jest słabo. Three. Milan needs a lift as we head up towards the break. It's broken loose. He wasn't very far from making something happen by himself. Lovely to see. He's left his man. And goes back. Gicks. Oh. Ja yeah, pierdole. Ale. Podał. Nie go chuj strzeli. Co tyga, On ma Wertongena i tego. Wertongena i kompaniego i moi nie potrafią go ich przejść. Niesamowite.

tamten gdzieś mi uciekł, w ogóle rodrigo spierdolił na Jezus szlak może trafić człowieka niesamowite to co się tutaj dzieje w tym meczu to jest niesamowite

Danger. And here's Lewandowski. Tony Kroos. Golovin. And here's Lewandowski. Lewandowski really got caught in a trap there and he just couldn't get out. Póki, póki, póki. No i jeszcze raz. O Jezu, o Boże. Manolas, Manolas. Co tu się wydarzyło? To ja nie mam pytań. Co tu się stało w ogóle? No, pokaż to ja. Pierdole, co za lamus. Przecież to jest jakiś śmiech na sali. Śmiech jest na sali. ten póki niby taki. I on ma jeszcze zwykłego, głębą jego i on mu się tak ustawia świetnie. W defensywie niesamowite.

Cofa się do tego, no ja pierdolę, przecież to jest niesamowite, co tu kurwa się dzieje, no w dupę jebane pierdolone jego mać. No jak ja mam kurwa się nie wkurwiać. Biorę, naciskam sprint kurwa w stronę piłki, a on się na chwilę zatrzymuje, cofaj dopiero kurwa biegnie, no. no do chuja wafla, no. Dobrze, że w ogóle... Ale żeś podał, niech cię chuj strzeli Taki zajebisty niby zawodnik niesamowite Ferdongen i Rodri lepiej od tego dudu jezu przecież to jest ja nic nie mogę zrobić nagle nagle jest tak że ja nic nie mogę zrobić nie wiem dlaczego dziwne to jest to jest tak dziwne

Chłopaki nieźle podają, dlaczego on zrobił dwa wybicia? Pierwsza bramka w ogóle, co to jest? Zobacz. <grywki> Po nogach kuli baliemu przeszło nara. I to, to co to co to w ogóle za bramka jest. Ciśnięty przez tego. ja ci kręcę. Masakra. Dobra, No dzisiaj starczy tego grania, bo widzę, że niestety... Forma z ostatniego tygodnia, z zeszłego tygodnia, po prostu prysła. No, to tak nie powinno wyglądać, że rating 945 miałem już i nagle do 4925 spadło. Nie tędy, droga. Nie tędy, droga konami.